Czołem wszystkim! Jak wiecie, w tym tygodniu Yegwen radzi, jak sobie radzić z serem, a zatem radzę ludziom, jak sobie radzić i jest to dosyć nietypowe sformułowanie gramatyczne, natomiast fakt pozostaje taki, że z serem trzeba sobie radzić, inaczej nie ma przebacz i utkwimy w srebrze bądź też w brązie na wieczność. No i co jakby, jakby celem dzisiejszego odcinka, właściwie tej trzeciej części dzisiejszego odcinka jest pokazanie, jak jako zerg radzić sobie z serem. Mamy kilka przykładów serów, oczywiście może to dziwnie brzmieć dla tych, co nie wiedzą, natomiast ser to jest taka taktyka zbyt szybka i więcej tego tłumaczyć nie będę. W każdym razie dzisiaj pokazujemy, jak radzić sobie z serem jako zerg. Mamy kilka przykładów, oczywiście tych serów jest mnóstwo, dlatego też nie będziemy pokazywać wszystkich, natomiast chciałem pokazać kilka konkretnych. No i właśnie zerg właściwie, jako że te wszystkie trzy sery są dosyć szybkawe, pokażemy aż trzy, trzy obrony zerga. Przede wszystkim mamy three rax All-ina, który jest dosyć groźny, jeśli chcecie go od razu obejrzeć, możecie kliknąć gdzieś tutaj. Potem mamy Six Poola, jeśli chcecie go od razu obejrzeć bez słuchania dalej wstępu, możecie kliknąć tutaj. I na sam koniec mamy Baning, yy, przepraszam, Forgate'a. No, złe nazewnictwo plików. Nieładnie. Zatem jeśli chcecie obejrzeć, jak się broni przed Forgate'em, możecie kliknąć gdzieś tam. No i w każdym razie te wszystkie anotacje się pojawią z linkami. Przejdźmy natomiast do pierwszej gry. Myślę, że moglibyśmy zacząć od obrony przed Forgate'em. Obrona przed Forgate'em zawsze jest emocjonującym tematem. Four gate wywoływał niejedne kontrowersje już od lat. Gra już się wczytuje, dajcie mi się napić herbatki. Mm. Jabłkowa. Ach, uwielbiam herbatę jabłkową. Przejdźmy do samej gry. W każdym razie jeszcze może zanim zacznę gadać, chciałbym podziękować Visionowi, który włożył w cały ten odcinek mnóstwo trudu, ponieważ podjął się wysiłku przejrzenia replayów nadesłanych przez Was i jakby posortowania tak, żebyśmy mogli już pracować na jakimś konkretnym materiale dotyczącym konkretnych taktyk. A zatem dziękuję Visionowi za to, że się tego podjął i dziękuję Wam, drodzy widzowie, że jesteście taką super audiencją i przysłaliście tyle replayów. A zatem zmierzą się ze sobą dzisiaj Orili Owl, a zatem u, Orili? A także Crazy Milk, czyli Tauren, który wchodzi do karczmy krzycząc Milk me. A zatem zobaczymy, jak w tym razie będzie Zerg się bronił przed Protossem four-gate'ującym. Jak wiecie, four gate to jest szybka taktyka, która polega na maksymalnym wypluciu jednostek w jak najkrótszym czasie. No i tak naprawdę jest to rzecz bardzo uciążliwa dla wszystkich grach przeciwnika, no bo four gate jest jakby już obecnie istniejącą no, tak jak mówiłem, maksymalną wyliczoną możliwą kombinacją jednostek do którejś tam minuty. Zapytacie, ok, dlaczego wszyscy nim nie grają? Dlatego, że four gate ma wiele wad. Przede wszystkim przed four gate'em e, dzieją się dziwne rzeczy, dlatego że nie mamy czym się bronić e, i to jest aż do szóstej minuty. To jest build, który na początku jest bardzo, ale to bardzo kiepski do obrony. E, a po four gate'cie dzieją się również dziwne rzeczy, dlatego że po skończonym four gate'cie tak naprawdę nie ma czegoś takiego jak ekonomia Protossa. Poświęcamy ekonomię na rzecz wyplucia tych jednostek odpowiednio wcześnie. No i zobaczymy teraz, w jaki sposób O'Reilly Owl będzie się bronił O'Reilly przed, przed Crazy Milkiem. Crazy Milk już tutaj wysyła swoje jednostki, ma Zelota i Stalkera, które są tak charakterystyczne dla four gate'a, jak tylko to możliwe. Mamy również tutaj proxy pylon w bezpiecznym miejscu, gdzie zerglingi go nie ściągną. Natomiast wyczuwając, co się dzieje, wiedząc, co się dzieje dokładnie z racji gazu, z racji ilości chronoboosta i tego, że inne jednostki się nie pojawiają na mapie, O'Reilly przygotowuje się do szerszej obrony. Co więcej, bardzo mi się to podoba, zauważcie, to jest specyficzna mapa, normalnie może łatwiej byłoby mu się bronić, prawda, na jakimś przywężeniu, natomiast tutaj ta rampa jest bardzo szeroka, a sam O'Reilly Owl nie ma jakby możliwości zapchania jakiejś wąskiej dziury tymi spine crawlerami, tylko musi taką szeroką rampę obstawiać. Co widzimy bardzo ciekawe, do obrony O'Reilly Owl wycofuje swoje queeny, co wydawałoby się, hmm, no, queeny, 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 queeny. Natomiast queeny mają aspekt, o którym gracze często zapominają, ponieważ mogą robić transfuzję i mogą leczyć jednostki oraz budynki zerga, co się przydaje, po prostu jest na wagę złota, jeśli chodzi o obronę przed four gate'em. Jeśli spojrzymy na armię zerga, kilka queenów, hmm, przeciwko czemuś takiemu, te zerglingi, no okej. Okay. Tak naprawdę wygląda to dosyć drastycznie dla zerga, natomiast chciałem właśnie wam pokazać, jak dobrze, tutaj wrócimy do prędkości normal, O'Reilly sobie z tym radzi. Przede wszystkim rzecz, którą warto zauważyć, wybaczcie, że za chwilę pauzuję grę, natomiast e, warto to zauważyć, zeloty, wbrew powszechnemu przekonaniu, wcale nie są cost effective przeciwko zerglingom. Cztery zerglingi zabijają zelota, dużo zerglingów zabija dużo zelotów, znaczy oczywiście cztery razy więcej, dlatego że zerglingi kosztują, e, kosztują mniej, natomiast e, zeloty, które są otoczone, atakowane ze wszystkich stron, nie mają możliwości schowania się przy ścianie bądź w czołku, nie są wcale cost effective przeciwko zerglingom, chyba że mają upgrade plus jeden, ale to jest oddzielna historia, a four gate nie pozwala na upgrade plus jeden, e, przynajmniej w klasycznej wersji. A zatem widzimy, że zerglingi walczą, walczą bardzo dzielnie z tymi zelotami, zeloty giną i tak naprawdę O'Reilly w tym ataku nie ponosi jeszcze żadnych poważnych strat. Co więcej, warto docenić, że Spine Crawler zadaje swoimi obrażeniami trzydzieści damage'a przeciwko jednostkom opancerzonym, a takimi też jednostkami są Stalkery. Stalkery są opancerzone. Podobnie jakby zadaje dwadzieścia pięć obrażeń pozostałym jednostkom, a zatem Spine Crawler Jest bardzo efektywny, kosztuje sto pięćdziesiąt minerałów, stoi w miejscu, co prawda można go przeparkować, można go też wyleczyć, a bardzo przydaje się podczas obrony. No i będziemy teraz obserwować, jak dalej Orili sobie radzi. Tutaj sądzę, że Orili popełni troszkę błąd, wychodząc tymi zerglingami. Zerglingi są świetne przeciwko stalkerom, unieruchamiają je, otaczają ze wszystkich stron i ogólnie karzą za wszystko, co można. Natomiast tutaj tak naprawdę Orili nie miał wystarczająco tych zerglingów, żeby jeszcze coś z tymi stalkerami zrobić. Wycofuje się i słusznie, ale no niepotrzebnie je w ogóle, w ogóle tutaj tracił. Mamy cztery queeny na miejscu, w produkcji znajduje się coraz więcej zerglingów, a zatem jak widzicie, taką mieszanką z queenami, spinecrawlerami i czystymi lingami, e, póki co Orili jest w stanie się obronić. Wycofuje swoje queeny tutaj bardzo ładnie. E, część zerglingów bardzo mądrze czekała tutaj, chciała zniszczyć palion, niestety nic z tego nie wyszło. Queeny się dalej leczą. Jedziemy troszkę szybciej. Zaraz kolejna fala warpinu. No i to, co w four gate jest tak charakterystyczne, po kilku falach warpowania jednostek protoss tak naprawdę pozostaje bez ekonomii, bez możliwości przejścia w dalszą grę, zatem jest tak naprawdę udupiony. No i zobaczymy, co się będzie dalej działo. Orili tutaj dostawia kolejne spinecrawlery, czując, że przeciwnik całkowicie się dedykuje temu swojemu atakowi. Queeny z bezpiecznej odległości atakują, jak widzicie zadają też całkiem sympatyczny, sympatyczny damage. Chowają się ogólnie za zerglingami, co więcej leczą się, co dodaje im znacznie żywotności i damage'a. Te zerglingi natomiast właśnie w momencie, kiedy zelotów już nie ma, zelotów, które jakby są mocniejsze przeciwko zerglingom niż stalkery, trzeba wykorzystać słabość stalkerów. Stalkery zawsze się wycofują, ponieważ protoss musi je wycofać, żeby przeżyły. I Orili Owl decyduje się na atak, kontratak z zerglingami. To jest zawsze bardzo, bardzo fajna rzecz do zrobienia na stalkery. Oczywiście przydałby się tutaj upgrade speeda do zerglingów, o ile dobrze widzę, te zerglingi nie mają jeszcze speeda. Speed co więcej się nawet nie, nie robi. Tak jest, speed się nie robi. O ile efektywniejsze te zerglingi byłyby przeciwko stalkerom, jeśli miałyby speeda, natomiast nie mają, więc możemy sobie tylko pogdybać w tym przykładzie. Natomiast sprzedam Wam informację, że z forów Team Liquid, z ankiety tam przeprowadzonej, jak najlepiej jako Zerg bronić się przeciwko, przeciwko four gate'owi wyszło, że tak naprawdę no, w odróżnieniu od strategii to można różnie, natomiast najbardziej efektywną metodą jest czysty speedling. No to nawet bez spinecrawlerów albo tam z minimalnym jednym, dwoma czystymi speedlingami, odpowiednimi, odpowiednimi larva injectami da się przeciwnika zajechać czystymi zerglingami, a zatem four gate to nie jest coś, czego należy się aż tak tragicznie obawiać, to nie jest all gloom and doom strategia, która wszystko zabija zawsze i wszędzie, to jest strategia, którą jak najbardziej można wybronić. No i kolejny push, tym razem mądrzejszy, zeloty idą dalej pozbyć się spinecrawlerów, są i, są i sentry, troszkę spóźnione force fieldy, ale, ale całkiem nawet dobre. No i queeny tutaj zostają, zostają na froncie, walczą z zelotami, zauważcie, prawie żaden z queenów póki co jeszcze nie zjechał. Queeny są leczone przez siebie, musimy oczywiście uważać na ich poziom energii, natomiast nie wygląda to tak źle, jakby, jakby mogło wyglądać. To jest moment, gdzie tak naprawdę Owl popełnia Popełnia duży błąd, ponieważ wychodzi swoimi queenami, które mają tak mało energii, za bardzo przed front bazę je traci, aż dwie z nich, e, straszna szkoda, natomiast e, już tutaj czeka kolejna masa zerglingów, co jest, e, co jest oczywiście bardzo pozytywne. Zatem, e, no, ten, ten jakby kontratak był niepotrzebny, nic z nim Owl nie osiągnął, nawet nie opóźnił zbyt mocno przeciwnika, stracił dwa queeny, e, ale pomimo takiego popełnionego błędu dalej samymi zerglingami jest w stanie podtrzymywać wojska przeciwnika. Jak widzicie, spine crawlery dalej giną, natomiast giną również wojska, wojska Protossa. Co więcej, Protoss ma już coraz mniej i mniej i mniej zasobów na spawnowanie kolejnych jednostek. Tym razem Queeny podejmują dobrą decyzję, e, idą zniszczyć ten pylon tutaj, e, no ale no jak widzicie, główny atak został odparty, Queeny już wracają na creepa, coraz szybciej, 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 szybciej i zium! Uciekają, ten Queen jeszcze zostanie wyleczony? No, nawet nie został wyleczony, a dobiegł. A zatem widzicie, że tak naprawdę na co ma teraz pieniądze Crazy Milk? Crazy Milk ma kasę na zespawnowanie jednego dodatkowego Stalkera. I to jest po prostu żałosne w tym momencie dla Protossa. Protoss nie ma nic, a Zerg ma dwie działające bazy, więc tak naprawdę hip hip hura dla Zerga w takim momencie i tylko się pozostaje cieszyć. Kolejny atak, zobaczmy jeszcze tak pro forma, również Zerg zamierza wybronić, używa dalej tych, tych transfuzji, leczy swoje jednostki, leczy swoje queeny. Queeny teraz się rzucają na stalkery, jeden z nich zostaje zesnajpowany, no, zostaje zesnajpowany, pozostałe jakoś tam żyją. Kolejne dwa stalkery, no nic, co jest w stanie nam zagrozić. Jeśli czujecie się mocno zagrożeni na tym etapie, możecie oczywiście zostawić coraz więcej spine crawlerów, natomiast należy pamiętać o tym, że four gate to nie jest coś, co, co trwa w nieskończoność, to jest coś, co możemy utrzymać wyłącznie przez mały, króciutki okres czasu. No i Owl tutaj dalej, prawda, się broni, natomiast ma już gotowe banelingi przeciwko zelotom, ma gotowe więcej zerglingów i znajduje się po prostu w świetnej pozycji. Zobaczmy na jednostki. Masz trzydziestu czterech robotników przeciwko dziewiętnastu robotnikom przeciwnika. Jego pozycja ekonomiczna jest po prostu przecudowna. Zerglingi otaczają stalkery i pozbywają się już ich raz na zawsze. A tak naprawdę Crazy Milk nie ma nic innego do powiedzenia, jak po prostu G G wyjść z gry, o ile w ogóle to zrobi. Może, może stanie się tak, że nie zrobi. Nie, powiedział G G i odpuści wychodząc z gry. Jak widzicie, Zerg bez problemu praktycznie się wybronił przed tym atakiem, nie było nawet jakoś strasznie blisko, po prostu zrobił to z umiejętnością w sposób przemyślany i dało się. A zatem pozwólcie, że przeładuję tylko na chwilkę ekran, ponieważ muszę wczytać kolejną powtórkę i będziemy przechodzili do obrony przed three rax all-inem. Zaraz wracam.
We can be, we can be, we can be more than ever people, more than ever people, more than ever people.
Hello, hello, jestem z powrotem. Mieliśmy już obronę przed four gate'em, tym razem zajmiemy się obroną przeciwko three rax All-inowi. three rax All-in jest to taki all-in, gdzie zabieramy robotników oraz masę marinesów i liczymy, że szybko ekspujący zerg nie ma się przed tym jak obronić. A zatem zobaczymy, jak to się stanie w tym przypadku. Przyspieszę trochę, ponieważ nie interesują nas wartości komentatorskie. Dodam tylko, że jest to replay od jednego z moich przyjaznych casterów zaprzyjaźnionych Mestra, który w tym wypadku broni się przy tym all-inem w wykonaniu gościa, który jest zwykłym okrutnikiem. Zobaczymy, Cruelty stawia tutaj już, prawda, raksy, produkuje cały czas marinesów, dostawia nawet czwarte raksy. No i będziecie, jak, jak zaraz zobaczycie, cały czas produkuje z nich marinesów, produkuje marinesów, zbiera tylko minerały. No i to jest moment, w którym kończą mu się mniej więcej zasoby, starcza mu jeszcze na kolejną rundkę jednostek. I taką armią, tak szybko wyplutą w szóstej minucie rusza na atak. Tak naprawdę skąd Zerg ma o tym wiedzieć? Jakie są symptomy takie, takiego czegoś? No tak naprawdę jeśli gracie Zergiem, to powinniście kontrolować mapę. Na początku gry zdecydowanie powinniście kontrolować mapę. Musicie mieć zerglingi przy wieży Xel'Naga, musicie mieć zerglingi gdzieś pod bazą przeciwnika, po prostu żeby widzieć, co nadchodzi w waszą stronę, to wam da, zawsze daje czas na wyklucie odpowiedniej ilości jednostek. Zobaczymy, co tutaj robi Mestru. Mestru spawnuje mnóstwo zerglingów, oczywiście tutaj cały czas Cruelty próbuje doprodukować marinesów, jednak już teraz ma coraz mniej zasobów, a wszyscy jego robotnicy są tutaj. Dodatkowo bardzo mądra reakcja ze strony Mestru, dostawia Baneling Nesta, który jeśli Banelingi byłyby gotowe w momencie dojścia takiego ataku, tak naprawdę no po prostu rozmiotłyby go na kawałeczki, na cząsteczki pierwsze. Dodam jeszcze, że tak naprawdę Zerg może robić różne rzeczy na początku. Często po prostu bierze tą ekspansję i próbuje przemakrować przeciwnika, natomiast są też Zergowie, którzy grają agresywnie i krótko. W takim wypadku Baneling Nest pewnie już jest skończony, albo przynajmniej macie Roach Warren, a zatem jesteście również w dobrej pozycji. No i teraz widzimy, że tak naprawdę robotnicy rzucają się naprzód jako taka tarcza mięsna, natomiast Mestru szykuje się na kontrę, tutaj jego spine crawlery są otoczone. Zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Zauważcie, że tutaj zerglingi wdają się najpierw w walkę z robotnikami. To jest jedna z takich rzeczy kontrowersyjnych w tym replayu. Tak naprawdę zerglingi lepiej by sobie poradziły, jeśli Mestru dobiegłby nimi do marinesów, zaczął obgryzać marinesów. Natomiast no to nie ma aż tak kluczowego znaczenia. To jest jedna z takich rzeczy, które możecie poprawić. Często natomiast może zdarzyć się tak, że robotnicy, prawda, Terrana otaczają marinesów, no i wtedy mamy trudność z atakowaniem przeciwnika i nie możemy za dużo poradzić. No i wtedy się robi brzydko, ponieważ tracimy zerglingi, które tylko się motają wokół przeciwnika zamiast atakować. A zatem widzicie, Mestru nawet wycofuje swoich robotników, bo pamiętajcie, jeśli przeciwnik atakuje was swoimi robotnikami, jeśli swoich robotników zabrał ze wszystkim, to nic was nie powstrzymuje, żeby swoich zabrać. Musicie się tylko upewnić, że macie co najmniej, nie wiem, trzech, czterech w bazie, a Mestru ma znacznie więcej niż to, a zatem nawet jeśli poświęci i zginą mu ci wszyscy robotnicy stąd, i tak najważniejsze jest to, żeby się w tym puszu po prostu utrzymał i wybronił. Co więcej, jakby Spine crawlery też są kluczowe, prawda? I, i trzeba na nie uważać, trzeba je leczyć. Tutaj Mestru już traci swoje zerglingi, Marinesi nadal zostali, ale są queeny, drugi queen się wycofuje. No i jest coraz więcej zerglingów, tak naprawdę. Obecnie Mestru produkuje wyłącznie zerglingi. Jak widzicie, Marinesów jest coraz mniej i mniej i mniej, zostało ich wyłącznie kilku, a tutaj u góry są dwa spine crawlery, no nie ma szans, żeby ten cały kordon mrówek był w stanie przeważyć front bazy, front bazy zerga. Jeśli boicie się, że przeciwnik wbije wam się na przykład na hama, omijając spine crawlery do waszej głównej bazy, zawsze możecie ustawić na przykład dwie, dwie queenki tutaj możecie ustawić na rampie, one będą bronić dostępu jak takie dwa żelazne kloce. No i zaraz zobaczymy tutaj Mestru, prawda, już dopada swojego przeciwnika. Bardzo dobrze tutaj Cruelty, muszę pochwalić gościa, dobiera moment do walki, ponieważ chowa wszystkie swoje jednostki w takim czołku skalnym, gdzie mogą być atakowane tylko z przodu, próbuje atakować też z góry, no ale po prostu w tym momencie Mestru już znacznie, znacznie, znacznie bardziej do przodu. Co więcej, okrutnik nie mówi nawet G G i pokazuje kolejnym pokoleniom e, dzieci, jak nie należy się zachowywać podczas gry na laderze. A zatem widzicie, że przeciwko obrona przecież three rax all-inowi nie jest aż tak trudna, jakby się mogło wydawać. Wystarczy po prostu wiedzieć, że nadchodzi, wystarczy kontrolować tą mapę i patrzeć, co się dzieje, a na pewno w, w samą porę będziecie w stanie mieć swoje queeny, spine crawlery, baneling nest, być może na pewno dużo zerglingów do obrony. No i potem kwestia sprowadza się do tego, czy wiecie, że należy wycofać swoich robotników do obrony, bo samymi zerglingami na pewno nie dacie rady. A zatem pozwólcie mi skończyć, zamknąć tą grę, pozwólcie mi przejść do kolejnej, wracam za sekundkę.
Wake up, you redhead people. It's time so in control of you. Searching all the time for money. When will you see the real truth?
Dobra, a zatem mieliśmy three rax all-ina, tam nawet był four rax, potem e, mieliśmy nawet e, mieliśmy four gate'a, a teraz kolejny klasyczny miks, którego by po prostu nie mogło dzisiaj zabraknąć. Chodzi mianowicie o Six Poola i Six Pool jest groźny, jeśli gramy Protossem, jeśli tam coś nam się prześlizgnie, natomiast jeśli gramy Zergiem, również jest groźny i to jest jedna z dosyć powszechnie stosowanych taktyk. Co bardzo ciekawe, dobraliśmy replay, który toczy się na mapie Tal'Darim Altar, który, jak wiecie, jest bardzo dużą mapą, co, co więcej, ma cztery spawn spoty, a zatem przeciwnik nie jest w stanie dokładnie wiedzieć, gdzie będzie znajdowała się wasza baza i w tym momencie taki odtwórca Six Poola musi podjąć decyzję strategiczną, i dwóch ze swoich robotników wysłać na skautowanie, co jest ogromnym kosztem. Prawda, tutaj scout dochodzi, e, sprawdza, co się dzieje, ok, baza zerga jest tutaj i jednocześnie wycofuje się, e, wycofuje się ten ska-, scout drugi po to, żeby móc jakby utrzymać choćby minimalne wydobywanie minerałów. Zerglingi już są w drodze, co więcej, widząc takiego wczesnego skauta przeciwnika, e, który nadszedł w drugiej minucie, możemy wiedzieć, że, e, tak naprawdę zaraz nam się przyjdzie bronić przed six-poolem i to nie jest pozycja komfortowa, to nie jest pozycja, w której chcemy być, natomiast czasem tak po prostu się zdarza, tak naprawdę nie od was zależy, co zrobi przeciwnik, od was tylko zależy, jak zareagujecie. E, no i widzimy, że Mestru tutaj, prawda, skautuje, sprawdza, czy nie ma gdzieś spine crawlerów, e, widzi tutaj tego robotnika, zaraz prawdopodobnie padnie ten spine crawler, próbuje go podgryzać. Są zerglingi i jest spine crawler postawiony tak, że nawet nie ma się co, e, co oszukiwać, że będzie chciał ściągnąć tutaj hatchery. E, jak widzicie, Mestru nawet nie ma skończonego swojego spawning poola, zatem nie jest w stanie jeszcze zbudować spine crawlera defensywnego, nie jest w stanie wybudować queena, ma wyłącznie robotników do dyspozycji. No i zobaczmy, e, jak tym razem Mestru się przed tym wybroni. E, robotnicy są atakowani, bardzo mądrze wycofani do linii minerałów na środku, prawda, te zerglingi nie mają tutaj co za dużo robić. E, Mestru dalej zbiera troszkę minerałów, żeby mieć na zerglingi. E, tutaj, prawda, są, są podgryzane, podgryzani ci robotnicy. Pamiętajmy, że coraz więcej zerglingów biegnie przez mapę. No i Mestru wreszcie stawia swojego spine crawlera. E, zerglingi tam się próbowały wcisnąć, natomiast zerglingi, e, przepraszam, robotnicy Mestra e, na to nie pozwolili. Co więcej, Mestru jakby przytrzymał zerglingi przeciwnika i zdążył wyprodukować własny zestaw zerglingów, który pomoże mu się pozbyć przeciwnika. Co więcej, pomoże mu się pozbyć tego wstrętnego spine crawlera. W tym konkretnym przykładzie Mestru wycofał znacznie za dużo, znacznie więcej niż trzeba swoich robotników, natomiast no, no przereagował po prostu. W każdym razie widzimy, że przeciwnik się nie poddaje, przeciwnik dalej zamierza kontynuować swoją strategię e, e, i będzie próbował coś tutaj wykaszanić. E, co więcej, jeśli się obronicie przed takim six-pullem, to co wy możecie zrobić? Swojego skauta wysłać tutaj i na przykład zbudować takiego spine crawlera w bazie przeciwnika, ponieważ tam nie ma absolutnie nic, co byłoby w stanie go zniszczyć. E, No, no i teraz zobaczymy, jak Mestru się dalej będzie bronił. Kolejne fale zerglingów już tutaj czekają, są dwa zerglingi. Natomiast Mestru również ma swoje zerglingi, ma zerglingi i Queena. I za chwilę zobaczymy jeden z większych błędów, jakie Mestru w ogóle popełnił w tej grze. Dlaczego w ogóle trzymał Queena z tej strony swojej hatchery. No, nadchodzą zerglingi przeciwnika, nadchodzi kolejna dronka yy, i widzimy, że przeciwnik znowu będzie próbował tego samego ataku, licząc na to, że Mestru jest nieprzygotowany, bo jakby nie było, Mestru dalej dronuje w głównej mierze. No i to jest ten moment, w którym Mestru zupełnie przesadził. Nie wiem, czemu tego Queena wycofał w ogóle tam tak daleko. Queen jest yy, po prostu no, boskim zasobem w waszych rękach w momencie, kiedy chcecie bronić przed six-pullem, jest jednostką atakującą, ma jakiś tam zasięg. Co więcej, najlepiej ustawić go w czołku, na przykład pomiędzy hatchery a gazem, albo tutaj pomiędzy minerałami, w jakimkolwiek czołku, tak, żeby Queen nie mógł być otoczony przez zerglingi, tak jak teraz się to stanie. To była zupełnie niepotrzebna strata Queena dla, e, dla Mestru. E, no i sam Mestru teraz znowu musi wycofać robotników, natomiast zauważcie, jaka olbrzymia różnica już się pojawia w produkcji. W tym momencie Mestru jest w stanie produkować dwanaście zerglingów, kiedy jego przeciwnik tak naprawdę nie ma kasy już na prawie nic. No i te zerglingi tutaj wychodzą, prawda, będą trochę podgryzać ten Spine Crawler, który powstaje. Mestru wie, że w drodze jest już kolejna fala zerglingów, Spine Crawler coraz słabszy i słabszy. No i teraz na planszy ogólnie dla Mestra jest tyle zerglingów, że przeciwnik nie ma jak na to poradzić. Spine Crawler pada, co więcej, Mestru, no pada, tak jest, pada. Co więcej, Mestru radzi sobie z zupełną łatwością z tym, co zrobił przeciwnik i w tym momencie tak naprawdę przeciwnik nie ma nic do zrobienia, co by mogło powstrzymać Mestra. Mestru mógłby po prostu wziąć wszystko, co ma w bazie, zaatakować przeciwnika i wygrać. A zatem widzicie, że obrona przed cheesem no wymaga trochę specyficznego sposobu myślenia, natomiast nie jest tak, że cheese zawsze nas będzie zabijał i zawsze będzie okropny. Cheese jest strategią jak każda inna, może trochę bardziej irytującą, ale to nie oznacza, że nie da się przed nim obronić. A zatem chciałem, kończąc ten odcinek dzisiejszy, podziękować wszystkim widzom za nadsyłanie replayów. Dzięki, naprawdę dzięki, bardzo pomogliście i chciałem podziękować Visionowi, który pomógł, posegregował te replaye wszystkie, dzięki czemu łatwiej było stworzyć dzisiejszy odcinek. A zatem dzięki Wam za Waszą uwagę, mam nadzieję, że wszystkie trzy odcinki w równi Wam się podobały, a zwłaszcza ten w sumie, który dotyczy Waszej rasy. Jeśli macie jakieś uwagi, napiszcie na dole w komentarzach, a koniecznie kliknijcie subskryba, ponieważ Yegwen stara się o program partnerski YouTube'a i subscribe na pewno mi się przyda. A zatem do zobaczenia, trzymajcie się następnym razem, pa pa!